Dzień dobry. Możecie słyszeć w tle moją siostrę. Ym, nagrałam, jak zrobić chałwę. Na pewno nie jest to deser fit. Jest bardzo tłusty i bardzo słodki. Cukier nawet pełni rolę zagęszczacza. Możecie zrobić w takiej konsystencji, taką plastyczną albo bardziej kruchą. <clears throat> Będziemy potrzebować jednej części mleka, bo to niezależnie ile tam gramów chcecie zrobić. Mniej więcej tyle samo oleju, najlepiej słonecznikowego. Dyniowy jest gorzki, może być sezamowy. Cukier puder, co najmniej cztery części, bo on jest zagęszczaczem. <clears throat> I dwie części sezamu, to jest główny składnik. Olej i sezam podsmażamy na patelni. <clears throat> Wiedzcie, że będzie trochę bryzgał, tak jak mm, kukurydza, kiedy robimy popcorn, ale ym, nie będzie wybuchał. Podsmażamy do momentu, aż zbrązowieje i będzie tak pachniał jak takie sezamowe ciasteczka, sezamki, które możecie sobie kupić w sklepach. Ja nigdy nie próbowałam zrobić samodzielnie, ale na pewno da się. <clears throat> Widzicie na... Przepraszam, mam trochę chrypkę. Widzicie na nagraniu mój mikser, to znaczy blender, do którego też można dopiąć mikser. Przepraszam za ten bałagan w tle. Blendujemy z całym mlekiem ten sezam smażony na taką gładziutką pastę. <clears throat> Najlepiej przechylić sobie ten pojemnik, w którym blendujemy, bo wygodniej się blenduje. Tak wygląda zblendowana pasta. Powinna się tak troszkę kruszyć. Wycieramy z oleju naszą patelnię, bo my nie, nie chcemy... Podsmażymy trochę tą masę, żeby jeszcze ją trochę zagęścić, ale też nie chcemy, żeby była tłusta. I przez to musimy dodawać więcej cukru do tego, jeśli to jest tłuste. Przez co nie, <clears throat> nie, nie, nie lepi się tak bardzo i potem trzeba dużo cukru dodawać, a my nie chcemy, żeby to było takie za bardzo słodkie. Tutaj widzicie dosypany cukier, puder, <clears throat> oczywiście.
Bo to by było chyba jeszcze, jeszcze mniej gęste, jakbyśmy dosypali taki normalny. <clears throat> Formujemy z tego taką bryłkę. Najlepiej w jakimś pojemniku. Nie musimy smarować tego pojemnika żadnym tłuszczem, bo już jest tłusta nasza masa na chałwę. Wkładamy do lodówki lub ciepłego pomieszczenia, znaczy zimnego, przepraszam, na kilka godzin. Po wyjęciu widzicie, jaką ma konsystencję. Za chwilę zobaczycie zdjęcia chałwy, którą zrobiłam kilka dni wcześniej i ona akurat mi wyszła taka troszkę jaśniejsza i taka bardziej krucha, ale taka jak tutaj widzicie też jest fajna. No, właśnie taka była. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.